Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was dzisiaj na Minecrafta. Ogólnie udało mi się znaleźć takiego moda, gdzie jesteśmy na takich latających w powietrzu wysepkach. Jest ich tutaj łącznie 11 i będziemy musieli nie dość, że je odwiedzić, to zrobić jeszcze zadania. Nie mam pojęcia jeszcze, gdzie tych zadań szukać. Ogólnie... Nie, co ty robisz, owco? Nie zwalaj krówki, nie można. Ona spadnie w czeluścia tutaj. Tak nie można się bawić. <laughs> Dobra, co tu mamy? Tutaj jest nasza jakby... Sio! Bo nie widzę. Tutaj jest jakby nasza wysepka startowa. I... No sio, ode mnie, bo nic nie widzę. Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy się dostać na jakąś platformę. Czy to jest tamta platforma? Zaraz się dowiemy, ale ja jestem ciekawa, jak my się dostaniemy na tą pokrytą lawą wysepkę. Nie wiem, chyba wiadro z wodą będę musiała tam wylać. Proszę ode mnie odejść. Ja idę do skrzyneczki sprawdzić, co tam jest. <gasps> Mamy wiadro lawy, mamy chlebek i mamy jakąś też książkę autorstwa kogoś tam. Oczywiście zabiorę wszystko, co tutaj jest. Co to jest? Lód? A po co mi lawa i lód? No nic, jedną książkę wezmę, albo wszystkie. Ale co tutaj mamy w tej książce? Musimy wrócić na tą platformę najpierw. Czy w każdej książce jest to samo zapisane? Chyba tak, więc niepotrzebne nam aż tyle książek, więc odkładamy te dwie. No i co? I musimy chyba się tam dostać. Tam jest ta platforma. Tylko jak? No nic, wyburzmy tutaj to drewno. O, jeszcze jedno drewienko. Jeszcze jedno. Okej. Mamy wszystko. Oj, zepsułam znak niechcący. No dobra, czy nam potrzebne drewno, czy lepiej tutaj użyć ten dirt? Nie, użyjemy chyba tutaj tej ziemi, żeby tam się dostać, bo szkoda trochę drewna. Trudno, nie będziecie miały co jeść, przykro mi. Shift to jest mój przyjaciel, tak jak w Skyblocku. Ach, nie spadnę, bo jak spadnę, to już będzie lipa, bo już drewna nie mam. No chyba, że drzewko urośnie. Dobra. Tam widzę ten węgiel jest na mojej wysepce. O, to trzeba później wykopać. Ej, zabrakło! Dobra, przerobię to drewno już. I już dokończymy tak, o. Dobra. I co teraz?
Okej. Jesteśmy na tej platformie. Return, powrót do platformy. Tu jest przycisk, coś tu jeszcze jest? Chyba już tu nic nie ma. Dobra, naciskamy ten przycisk, nie mam pojęcia, co się stanie. No co jest? O! Przeniosło nas. Tu są jakieś zasady, ale zasady są po to, żeby je łamać, więc nie czytamy ich. A tutaj mamy zadanka, czyli mamy 21 zadań. No dobra, czyli musimy odkryć wszystkie wyspy, znaleźć rudę złota na każdej z wysp, wybudować mały domek, znaleźć skrzynię ze skarbami na jakiejś pustynnej wysepce, odkryć platformę bez teleportacji? Nie mam pojęcia. Odkryć jakieś diamentowe królestwo. Połączyć wszystkie wysepki jakimś solidnym mostem. Znaleźć diament bloku, ale nie skraftowany. Oswoić psa? Nie wiem, jak my to zrobimy. Co tu dalej jest? Odkryć kopalnię węgla. Wejść do portalu Nether. Skraftować jakiś brewing stand. Nie wiem, co to jest. Zabić Gasta, Ocelota, zombie, Pigmana i Endermana. O, to już mi się podoba. Znaleźć bonusową jakąś skrzynię, ale nie ze skarbami. Tutaj znaleźć jakąś głowę, ale nie mam pojęcia czego. Tutaj zrobić jakąś taką farmę z zbożem jakimś, z pszenicą chyba. Zupgrade'ować, czyli ulepszyć jakiś cobble generator. Nie mam pojęcia. Stworzyć carrot on stick, czyli marchewkę na patyku. Nie mam pojęcia, jak to zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Osiodłać świnie? Czyli będziemy mogli ujeżdżać świnie? Super. Przetrwać 10 nocy bez snu i urządzić wszystkie wysepki, przykładowo jakąś taką dżunglę na Ocelot Fort. No nie wiem. Ciężkie te zadania wam powiem. Tutaj możemy powrócić do naszej startowej, o, wysepki. Siema moje ziomeczki piękne. Czemu jest tak ciemno? A patrzcie, tam szkielet już się na nas czai. No dobra. Ja myślę... O nie, kura spada! Nie! Ten zombiak ją pewnie zrzucił. O! Dobra, schowam do skrzynki tutaj moje te graty, bo myślę, że jak spadnę na dół, no to nie będzie zbyt dobrze, a jednak te sadzonki nam się przydadzą. A właśnie! Sadzonka, czyli sadzonkę będę mogła tutaj posadzić gdzieś? O, tu posadzę tą sadzonkę, to mi drewno urośnie. To jest dobry plan.
Co to się stało? Co ty zjadłaś ziemię tutaj? Trawę? Nie można jeść trawy. Nie pozwalam. Ułatwię sobie trochę. Zrobimy kilof, żeby trochę wykopać rzeczy. Zrobimy łopatę. I przydałby się mieczyk, ale mieczyka na razie nie potrzebujemy. Dobra. Kopiemy. Pamiętam, że było jakieś zadanie, żeby znaleźć rudę złota. Na każdej z wysepce jest... O nie! Sadzonkę zniszczyłam, bo się zagadałam. Aaaa! Niedobrze. Tamta jedna, żeby chociaż została. Co ja chciałam powiedzieć, że na każdej z wysepce jest żyła złota, więc musimy ją wykopać. Czekajcie, czy jak ja tutaj wykopię, to to spadnie. Niedobrze. A nie, nie spadnie. To idziemy. A właśnie, ja drewnianym nie mogę wykopać. Ja będę musiała kamienny zrobić. Ojoj. No to nic, to kopiemy. O, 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 o. O, jest wungiel jest. Wungiel. No dobra, wykopmy jak najwięcej kamienia, żeby... Nie! O, nie spadło. O nie, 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 nie. Dobra, tam już nie przejdziemy. Zróbmy sobie kamienny kilof. Okej, zrobiliśmy kamienny kilof, żeby wykopać tutaj tą rudę żelaza. Mam nadzieję, że ona nie spadnie. Będę ją łapała, trudno. Spadła! O, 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 patrzcie, jest żyła złota! Super! Ale czy ja żyłę złota? Moment, ja chyba nie wykopię żyły złota takim kilofem. Bo to jest zawsze taka, że o jeden do przodu musi być kilof, czyli będę musiała zrobić sobie... A moment! Czy ja nie złapałam też tamtej rudy? No nie! No nie, spadły mi dwie rudy żelaza. Sio mi stąd, bo teraz tutaj przeżywam. No nic to... Sio! Sio, bo mi przeszkadzacie tutaj. No i przynajmniej mięso mam. <laughs> Dobra, tutaj zrobimy sobie tak i teraz już chyba wykopiemy. Chociaż jedną sztabkę żelaza, proszę. Och. A czemu to tak dziwnie ta ruda żelaza wygląda? Ja myślałam, że to jakieś mięso z kurczaka jest. Oszustwo. No dobra. Ile mamy tych sztabek? 3 sztabki. O, proszę, nie spadnij, nie spadnij, Weronika, nie spadnij, bo będzie kicha. No dobra, czyli trzeba jakiś żelazny mieczyk sobie zrobić. O, patrzcie, jak płoną, płońcie, tak, to będę was... O nie, tam creeper jest. Jak ja sobie poradzę z nimi? Nie poradzę sobie z nimi.
O nie, już strzelają, nie! Nie, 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 nie. Proszę nie strzelać. Jak ja mam ich tam pokonać? To nie fair. Ja wiem, ja tego creepera sprowokuję. Nawet nie będę miecza brała, żeby on ich wysadził. To jest dobry plan. Zostawię sobie moje rzeczy w skrzyneczce. I ten creeper ich rozwali. To będzie dobry plan. Uwaga, skok wiary będzie. Nie, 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 nie rozbiegłam się. Jest! O nie, zwaliłam tego creepera, niedobrze! Sio! O! Ho, ho! Udało się! <laughs> Nie wierzę po prostu, że to się udało. Ale i tak straciłam praktycznie pół życia. O Jezu, jak ja tam teraz wejdę? To będę musiała teraz... O, ale patrzcie, ile tu drewna jest! To zbudujemy jakiś taki mostek, dobra. O, ile tu świneczek pięknych jest! Nie potrzebujemy już tego. Sio. No gdzie ty, owco, wchodzisz? Daj mi tutaj schody dokończyć do nieba. Halo! Dobra. I teraz tak. Tu. Tu. I połączymy się zaraz. Połączymy się. O. I co teraz? Tak? I jest. Połączyliśmy wysepkę mostem. Nie wiem, czy to zadanie można uznać za zaliczone. Powiedzmy, że tak. Most, no, jest solidny, tak? Nie rozwalił się, nie zapada się, jest okej. Na jakieś 2 lata wystarczy. Dobra, kolejna misja to wykopać tą żyłę złota, czyli potrzebujemy do tego żelaznego kilofa. Możemy taki zrobić? Nie możemy. Ile mamy tych sztabek? Mamy 3. O, i patyki też mamy, czyli możemy je zrobić. Dobra. Gdzie jest tutaj ten kilof? A tu! Nie zauważyłam. Dobra. Mamy kilof żelazny. No dobra, ale wykopiemy i to nam spadnie. To niedobrze. Musimy najpierw zabezpieczyć, żeby nam ta sztabka złota nie wypadła. Żeby mieć jakieś trofeum. A, dobra. Zrobimy... Oj, nie to wziąłam. Tu mi przeszkadza klocek. Okej. I teraz zabezpieczymy tutaj od dołu. O, i tu. I tutaj z boku, żeby jeszcze nie wypadło. O. Jest, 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 jest. Będzie misja chociaż jakaś już w części zaliczona. Jest! Udało się. Huh, no to zostało nam jeszcze ile? 10 wysepek? Chyba dobrze policzyłam, tak mi się wydaje.
To jest nasza pierwsza. Nie, liczmy tam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11. Czyli okej, czyli zostało 10, no albo 9, bo nie wiadomo na tej platformie, czy jest. Kolejną misją, jaką możemy zrobić, to wybudować mały domek. Tam było konkretnie napisane, że ma to być domek 5 na 5 minimum. O nie! Moja żyła żelaza! No. No szkoda. Dobra, zabiorę część rzeczy tutaj stąd, żeby wszystkich nie stracić. Złoto sobie zostawię, bo nie będzie nam do niczego potrzebne. Rudę żelazo też. Tą rudę żelaza przetopimy sobie, żeby była. Węgiel zostawię. No dobra, ten stół sobie tam zrobię. Gdzie ty, świnko, powędrowałaś? Boże drogi. Ty chyba chcesz do pieca wejść, tak? Nie, nie chcesz? Bo tutaj już ogień rozgrzany jest. Halo, świnko, szerokokątna oka. <laughs> Aga miała rację, że coś w tych świnkach jest takiego boskiego. Nie, świneczko, nie zabijemy cię. Ja już wolę trawę zjeść niż cię zabić. Dobra, zejdziemy powolutku. I tutaj spróbujemy zrobić nasz pierwszy domek. Tylko jak zrobić ten domek, skoro tutaj pełno świń jest? O, tak, tak, idźcie do góry. No, idźcie, idźcie, ja was popcham. Tak, tak, sio mi stąd, no, sio. Sio i nie wracajcie stamtąd, tak. O.
2 hours later.
Zapraszam Was na zwiedzanie mojego pięknego domku, malutkiego jeszcze, ale go rozbuduję. Zobaczcie, mam nawet okna z widokiem na nie wiadomo co, chyba na kosmos. O, ale zobaczcie, już słoneczko powoli wschodzi tutaj. Tutaj ogólnie wybuduję jeszcze górę domu, ale to myślę, że w innym odcinku. Tak więc budowa domu się zakończyła sukcesem. Zobaczcie, nawet wschód słońca piękny możemy oglądać, ale nie tak, o. Tak możemy obejrzeć wschód słońca. Tutaj jeszcze na pewno sobie dorobię łóżeczko, jakiś piecyk, żeby mi było cieplutko. No zobaczcie, jaki piękny widok. No śliczny. Jeszcze gdzieś tam słyszę świnkę, że mam, ale nie mam dla niej niestety jeszcze ogrodzenia. Co tam, świnko? Co tam, piękna? Ja myślę, że spróbujemy jeszcze poszukać diamentowego bloka, który też był w zadaniu. Więc no jedynie co to trzeba kopać, nie? Kopać w dół, zobaczyć, może akurat się trafi. Chociaż myślę, że on idealnie pod ziemią nie będzie go, więc musimy wziąć kilof. Weźmiemy żelazny, żelaznym się szybciej kopie tam. Pach, pach. Patrzcie, jak leci szybko. Gdzie jest diament? Gdzie jest diament jakiś? Dobra, może nie... Co? <laughs> Naprawdę tutaj... Nie, no bez jaj.
A czy diamenty nie są na 11 czy tam 10 kratce? Co jest? Ja się nie spodziewałam totalnie, że to tutaj będzie. Ale jaja. To może tutaj więcej tych diamentów jest? Może to właśnie to diamentowa wyspa jest? Ale jaja. No nic, no to wykopujemy nasz pierwszy diament. Jest kolejny, tak! Ale fajnie! Ja nie mogę. Kolejny, patrzcie, jest! Ja, kopalnia diamentów normalnie. Jeszcze jakiś, czy nie? Dawać diamenty! O, ja chcę więcej diamentów! Jest złoto! O! Złoto też jest do zadania naszego. Super. Ale jaja! Jestem teraz przeszczęśliwa, naprawdę. Zbudowałam dom, mam diament. Patrzcie, kolejny diament! Ale super! To ciekawe, czy na tamtej mojej wysepce jeszcze były. Oj, tak niebezpiecznie wykopałam. A co jakby spadło? No właśnie, tutaj spadło. Ha, Weronika, uważaj. Jeżeli ten filmik Wam się podoba, to nie zapominajcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczek w górę. Myślę, że jeszcze na bank nagram coś z tej serii Floating Island, bo bardzo mi się spodobało robienie tutaj tych zadanek. Taka odprężająca gierka. <laughs> A na razie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa!